Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj w trochę nietradycyjnej scenerii, ponieważ jeszcze nie ogarnięte, ale to z uwagi na to, że śpieszy się troszeczkę czas, klienci czekają, ale że dawno nie było żadnej naprawy komputera, nic z tych rzeczy, poza składaniami, no to postanowiłem nagrać jeden film. To nie będzie naprawa. Mam komputer od znajomego i to będzie taka, powiedzmy, konserwacja. Komputer będzie wyczyszczony, a to z uwagi na to, że już dość dawno nie było to robione, będzie również podmieniony zasilacz. Zasilacz będzie podmieniony na model Confil bodajże, czyli kompletnie nic rewelacyjnego. Zasilacz z czarnej listy, natomiast i tak lepszy od tego, co tutaj jest w środku. Jeżeli chodzi o moc, to on chyba będzie miał prawie raz większą moc, przynajmniej teoretycznie, bo mówię, no to nie jest zasilacz, wiadomo, z nie wiadomo jak wysokiej półki. I bez problemu zasili ten komputer. Na razie. To nie jest jakieś rozwiązanie tymczasowe, a jak będzie coś lepszego, to potem się zrobi. Więc poza wyczyszczeniem, poza podmianą zasilacza jeszcze zostaje mi instalacja systemu. Jak wiecie, ja strasznie nie lubię nagrywać rzeczy systemowych, bo to się ciągnie jak flaki z olejem. Tak się chyba mówi. Więc dzisiaj też sobie to darujemy. Natomiast jeżeli bardzo będziecie chcieli jakieś kwestie systemowe, no to napiszcie to coś, postaram się gdzieś tam od czasu do czasu nagrać, wrzucić. A teraz bierzemy się za komputer. To jest ten komputer, o którym Wam mówiłem i od razu słówko wyjaśnienia niestety, ale straciłem oświetlenie, nawet nie pytajcie dlaczego, bo po prostu ręce załamywać. Bierzemy się więc za jego naprawę. Naprawę, sorry, to nie jest naprawa, a właściwie konserwację. Tak to całość wygląda, to jest, słuchajcie, jednostka oparta o procesor Intela, bodajże jeszcze na sokecie 775. Ostatnio dużo tych komputerów naprawiam. Zbieg okoliczności czy co. Tak on wygląda w środku, słuchajcie. Troszeczkę Wam przybliżę, pokażę na tyle, na ile oświetlenie pozwoli. Jak widzicie, zasilacz Colors. Colorisik, jakoś tak to się czyta w każdym bądź razie. 352, 9 A na linii 12V, także ten film, który tutaj zaraz zobaczycie, on będzie dla niego wręcz oddech. I tak prezentuje się cała jednostka. Jak widzicie, konserwacja więc się przyda, chociaż tragedii nie ma. Zobaczcie, chociażby na kulerze jeszcze jest prześwit, więc nie jest źle. To, co teraz będziemy robili, to jest, słuchajcie, przede wszystkim trzeba wszystko, dosłownie wszystko zdemontować. Jak tam wygląda, widzicie, widzicie. Zaczynam sobie więc od odpięcia przewodów od stacji dyskiety, która tutaj jeszcze jest podłączona. Chyba ją podepnę z powrotem. Może się okazać, że jest przydatna. Dwa napędy optyczne. Jeszcze, jak widzicie, podłączone taśmą IDE.
To sobie bierzemy na boczek. Dysk twardy Seagate'a, jak dobrze widzę, czy nie? Nie, Samsunga jeszcze. Jeszcze Samsunga, jak Samsung był Samsungiem tutaj. To wszystko na bok. To jest taśma w takim oplocie, można było je kupić w różnych, to dokładnie Revolteca, nawet takich przeźroczystych, które miały lepiej wyglądać. Ja sobie to odkładam na bok, będę sobie to ze spokojem przecierał. Teraz tak, co tutaj jeszcze mamy? Tu mamy wentylator od chłodzenia karty graficznej podłączony, moi drodzy, bezpośrednio tutaj przewodami do zasilacza. Ok. Przewodzik też na bok. Zasilanie procesora out. Tutaj jest, widzicie, jeszcze dodatkowo przypięte ciekawy system zarządzania kablowaniem. Muszę sobie więc wziąć szczypce, przetniemy, żeby można było się tego pozbyć. Ok. To już mamy zasilacz prawie uwolniony, zostaje nam tylko 24-pinówka. Ok. Zasilacz jest uwolniony, zanim zajmę się resztą, to sobie go od razu odkręcę. On tak pójdzie na szrot, więc tam nie ma co się tym przejmować. Śrubki tylko zostawimy, będą do przykręcenia innego zasilacza. Ja tu widzę, że jakieś plomby gwarancyjne były, więc prawdopodobnie to nie był komputer składany, a zamówiony jako całość, tak zwany gotowiec. Więc tutaj się też nie ma co dziwić, że ktoś dał taki, a nie inny zasilacz. Często się to niestety zdarza. Aj, nie utrzymała się. Dobra, zaraz podniesiemy. Zasilacz idzie out, też na bok. Śrubeczkę sobie podniesiemy i teraz, jak widzicie, mam o wiele łatwiejszy dostęp do wszystkiego, bo nie muszę tutaj już się tak między tymi kablami przebijać. To od stacji dyskietek też out. Teraz sobie weźmiemy, zdemontujemy kartę graficzną. Tutaj jest jeszcze dodatkowa karta rozszerzeń TP-Linka, sieciówka na PCI, czy PCI Express, na PCI jeszcze. Więc to na boczek. Możemy się teraz pozbyć, moi drodzy, karty graficznej. Co tu mamy za grafikę, bo na pewno będzie to Was ciekawiło. Idziemy, tutaj mamy informację, jest akurat zaklejona taśmą. Tak, czy nie? Zobaczcie.
O, skup się kamerka, skup się. O, teraz chyba jest Galaxy GeForce 8500, 256 MB, 128-bitowa szyna. Także wystarczająca, podejrzewam, że do tego komputera była w zupełności ta grafika. Ją też tutaj sobie damy na bok. I co ciekawe, nawet dosyć czysta, bo zobaczcie ten układ chłodzenia. Tragedii wielkiej nie ma. Myślę, że nie ma potrzeby tutaj wymiany pasty termoprzewodzącej na tym chłodzeniu, natomiast na procesorze sobie na pewno wymienimy. Bierzemy teraz kartę TP-Linka. Out. Ja tutaj chcę się pozbyć wszystkiego, żeby po prostu dokładnie to wyczyścić. Ok. Tak jak mówiłem, karta TP-Linka. Troszeczkę gdzieś tam jakieś fafoły się ostały. Moi drodzy, i co teraz? Teraz tak, napęd optyczny, jak tu widzimy, w jakim są stanie, a wykręcimy też. Tylko najpierw pozbędę się drugiego panelu. Jak pozbędę się drugiego panelu, odepchnę sobie też panel frontowy. Tylko muszę tutaj zobaczyć dobrze, jak to jest. A teraz muszę odebrać telefon. Ok, lecimy dalej. Żona dzwoniła, pytała się, jak sobie radzę bez oświetlenia. To więc na boczek. Czekajcie, to sobie tu odłożę. Bierzemy się za zdjęcie drugiego panelu. To jak widzicie, już są normalne śrubki. Nie ma instalacji beznarzędziowej. Ponieważ mam nadzieję, że ktoś, kto składał komputer, przykręcił również i napędy optyczne, i dysk z drugiej strony również. Czy tak jest? Jest tak w istocie. Ok. Przewody do panelu frontowego, nie wiem, czy zauważyliście, ale one są też tutaj spięte, więc tak to sobie ze spokojem zostawimy. Nieźle. Ja pozbędę się wszystkiego dosłownie z obudowy, żeby móc potem bez problemu ją całą dokładnie wyczyścić, żeby to jakoś wyglądało. Tak więc bierzemy sobie dysk. Słuchajcie, no, wykręcanie jak wykręcanie, chyba każdy kręcić wkrętakiem potrafi, więc wracam do Was, jak już wszystko będzie z tej obudowy po prostu wyjęte. Ok, moi drodzy, wszystko mam już powykręcane, więc teraz będę zabierał się po kolei do czyszczenia. I słówko na temat tego, czym czyścimy, co czyścimy. Zacznę od obudowy, moi drodzy. Jeżeli obudowę macie ogołoconą z praktycznie całej elektroniki, no nie liczę tutaj przycisków na idiot na panelu frontowym, to śmiało możecie wjechać tutaj odkurzaczem, ponieważ w tym momencie ten ładunek elektrostatyczny, który może być zgromadzony na wykonanej z tworzywa w wsawce odkurzacza, on na żadną elektronikę Wam nie przeskoczy, nie będzie po prostu miał możliwości uszkodzenia czegokolwiek, a zanim Zamontujecie podzespoły, będziecie to dotykali rękoma i tak dalej, i tak dalej, to ten ładunek i tak zdąży się nam tutaj rozproszyć. Jeżeli pozbędziecie obudowę, również z panelu frontowego, czego ja dzisiaj akurat nie będę robił, to możecie blachę ze spokojem wsadzić nawet gdzieś tam pod prysznic i ją w ten sposób wymyć. Natomiast pamiętajcie, największym wrogiem elektroniki jest wilgoć. Dlatego zanim cokolwiek, łącznie z panelem frontowym, w takiej obudowie potem z powrotem zainstalujecie, musicie się upewnić, że nigdzie nie ostała się nawet kropelka wilgoci. Ja będę to najpierw czyszczę sobie to odkurzaczem, a potem pamiętajcie, lekko wilgotną szmatką przetrę tą obudowę, natomiast to ma być lekko wilgotna, nie żeby z niej ciekło, porządnie wyczyszczona. Elektronika, chyba najważniejsze, czyli płyta główna, karta graficzna, która tutaj z tyłu jest, to powierzchnię tę czyszczę tylko i wyłącznie sprężonym powietrzem. Stosując się do instrukcji, odpowiednia odległość, końcówka, też oczywiście w ramach bezpieczeństwa. Natomiast za chwilę zdejmę również chłodzenie procesora. Będziemy czyścili sobie procesor oraz chłodzenie ze starej pasty termoprzewodzącej. To możecie niemalże każdym rodzajem alkoholu usunąć. Ja polecam IPA, alkohol izopropanol, który dobrze sobie z tym radzi. Możecie również zastosować w domu pod ręką, pewnie większość z Was ma na przykład zmywacz do paznokci. To również możecie zmywacza do paznokci użyć, natomiast polecam szukać takiego z jak najmniejszą ilością jakichkolwiek dodatków. Co do czyszczenia takich powierzchni, jak na przykład powierzchnia dysku, tutaj już oczywiście mam elektronikę, jakakolwiek wilgoć odpada. Wystarczy sucha szmatka z mikrofibry, mi pogotowie hałas zrobi. I to samo dotyczy na przykład napędów. Także to też suchą szmatką. Co do paneli, no to tu też, tu mamy w zasadzie żywą blachę, to można ze spokojem też prysznicować i pozostawić, pamiętajcie, do idealnego wyschnięcia. Natomiast tego typu rzeczy jak przewody, ja to po prostu też podobnie jak napęd, suchą szmatką przetrę i będzie to wystarczające. Zanim zacznę robić hałas, jeszcze raz tylko przypomnę, żeby nie było żadnych niedomówień. Odkurzacz możecie stosować tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy nie macie już tutaj żadnej elektroniki, żeby ładunek zgromadzony na końcówce taki elektrostatyczny, który oczywiście może się zgromadzić, Wam nigdzie nie przeskoczył i nic nie uszkodził. I raczej bym zalecał stosowanie odkurzacza tylko w takich bardziej hardkorowych przypadkach. W przeciwnym wypadku możecie to ze spokojem po prostu przedmuchać.
W przypadku czyszczenia takich elementów bardziej zabrudzonych, jak na przykład chłodzenia sprężonym powietrzem, polecam wyjść na przykład na balkon, jeżeli macie taką możliwość, bo tego kurzu może czasami troszeczkę niestety, ale być. W przypadku trudniejszych zabrudzeń możecie również użyć do tego alkoholu, do elektroniki, ale tylko i wyłącznie alkoholu izopropylowego. I również tutaj polecam od razu sprawdzić, czy na przykład nie są różne śrubki, jak w przypadku tutaj na karcie graficznej. Więc to sobie dokręcimy. I to samo dotyczy obudów. Jeżeli macie na przykład, nie wiem, bardziej zabrudzoną obudowę, to absolutnie żadnej wilgoci typu woda i inne dziwne środki, ale tylko i wyłącznie spróbować to domyć alkoholem. Dodatkowo można czasami również użyć tego typu rodzaju szczoteczek, które również służą nam do elektroniki, gdzie możecie się troszeczkę też pobawić i ten kurz po prostu usunąć, jakieś takie większe zabrudzenia, które mogą gdzieś tam powstać. To, co widzicie z tyłu, jest wszystko wyczyszczone, no więc teraz czas na chłodzenie. Zdejmujemy więc cooler. Pamiętajcie, żeby starać się w miarę ostrożnie obchodzić z tymi puszpinami, ponieważ jak macie stare jakieś chłodzenie, no to niestety, ale one też się mogą złamać czasami. No i wtedy jest klops, jak to się mówi popularnie. Tutaj zeszło stosunkowo ładnie, poza tym jednym, które troszeczkę mocniej niestety siedzi. Nie chce wyjść, jest bardziej oporny. Teraz dopiero puścił. I teraz można sobie całe chłodzenie po prostu zdjąć. Ok. Pasta, jak widzicie, była nałożona, natomiast widać po niej, że ona już tutaj troszeczkę się przesuszyła.
Więc teraz tak, usunę najpierw starą pastę termoprzewodzącą alkoholem izopropylowym, a potem całą płytę przedmucham sprężonym powietrzem. Pastę usuwam wcześniej, żeby się do niej niepotrzebnie kurz nie kleił, a przed nałożeniem świeżej pasty termoprzewodzącej i tak jeszcze raz zarówno chłodzenie procesora, jak i również sam procesor alkoholem izopropylowym przetrę, żeby oczywiście tam na nim nie ostał się żaden kurz. Jeżeli macie starszą, zaschniętą pastę, taką już naprawdę mega zaschniętą, no to polecam sobie troszeczkę przyłożyć na moment taki ten ręczniczek papierowy, chusteczkę, czy co tam sobie użyjecie, żeby ją rozmoczyć wcześniej. W takich narożnikach, jak tutaj widzicie, można po prostu sobie procesor wyjąć, żeby łatwiej było Wam to wyczyścić. Ręcznik trochę rozłożyć i kancikiem możecie sobie to bez problemu teraz przejechać i się starej pasty pozbyć. Ja co prawda nie muszę tutaj tego robić, ponieważ chłodzenie jest w miarę dobrym stanie i wystarczy je przedmuchać porządnie sprężonym powietrzem oraz oczyścić łopatki szczoteczką. Natomiast gdybyście mieli kiedyś mocno zabrudzone chłodzenie, pamiętajcie, że ten wentylator boksowy możecie zdjąć. Jak widzicie, tu są takie zatrzaski, zatrzepy, które bardzo łatwo się zdejmuje i w tym momencie pozbawiacie cały układ chłodzenia wentylatora i macie możliwość dokładniejszego wyczyszczenia wentylatora, jak i również oczywiście radiatora. Z tymi wąskimi łopatkami tutaj, żebrami tego kulera, najłatwiej sobie poradzić taką właśnie sztywniejszą szczoteczką. W ten sposób łatwo możecie ten większy syf stąd usunąć, a potem oczywiście całość wystarczy przedmuchać sprężonym powietrzem już tutaj dla dokończenia wszystkiego. Ok, słuchajcie, tu już mam wszystko przygotowane, będę nakładał pastę termoprzewodzącą i zakładał z powrotem chłodzenie. Natomiast tutaj od razu wyjaśnienie, jak widzicie, to nie jest Modecom Philly, jak myślałem początkowo, a Modecom Premium. Zasilacz o mocy 390 W max, a mylące w nazwie Premium 400. Zakładamy chłodzenie z powrotem. Oczywiście wcześniej dajemy pastę termoprzewodzącą. Ja tutaj nie będę jej rozprowadzał, po prostu dam ziarno pasty na środek chłodzenia, ponieważ tak, te noski od puszpinów potrafią się wyrabiać. Sobie możecie delikatnie ścisnąć przed założeniem. One w tym momencie Wam powinny łatwiej wpaść do gniazda. No i zakładamy sobie, słuchajcie. Cyk, cyk. Sunę trochę Was. Jeżeli siedzą tak jak trzeba, no to Zapinamy sobie całość. Jeszcze jednej rzeczy wcześniej nie zrobiłem. Mianowicie nie przygotowałem pinów. Ok. Teraz tak, bardzo ważna rzecz. Jak już założycie to chłodzenie, to sprawdźcie sobie, czy prawidłowo, że tak Wam pokażę, sloty są zabezpieczone, żeby potem nie było, za przeproszeniem brzydko powiem, jaj w trakcie transportu na przykład, że coś się Wam po prostu wypnie. I od razu warto sobie podłączyć wentylator, żeby nie musieć tego robić później. Ok, bierzemy się i wkładamy z powrotem wszystko do obudowy. Zacznę sobie z powrotem od włożenia napędu w takiej kolejności, w jakiej one tutaj były wcześniej zainstalowane, czyli najpierw był ten biały, jak dobrze pamiętam. Czy się tutaj haczy coś? Czy nie? O, nity są. Ok. Tutaj trzeba to ładnie szczołować. Jeden, teraz drugi. Muszę sobie trochę pomóc, ponieważ te zaślepki opadają. O, i znowu ten wylazł. Ok. Teraz bierzemy sobie śrubki. Jeżeli napęd jest tutaj dobrze szczołowany, to można go przykręcić. Mamy zainstalowane napędy, więc czas na płytę główną. Natomiast zanim zacznę ją przykręcać, jedna uwaga. Zobaczcie, że takich typowych kołków dystansowych mamy tutaj dwie sztuki. Pozostałe to są plastikowe dystanse i do nich są zastosowane oczywiście innego rodzaju śrubki. Więc jeżeli kiedyś traficie na coś takiego, pamiętajcie, żeby tego nie pomylić, ponieważ nie wkręcicie jednych w drugie. Płyta główna już jest zainstalowana. Zanim zacznę to wszystko nabierać takich pełnych kształtów, ja jeszcze teraz sobie podłączę cały panel frontowy oraz napędy. Pamiętajcie oczywiście, że taśma IDE a taśma do stacji dyskietek są zupełnie różne. Mało tego, tutaj mamy taką zmianę kierunków, przeplecienie i to też mówi nam o prawidłowej orientacji całej taśmy.
Ok, jak widzicie, stacja dyskietek już podłączona, podłączony również panel frontowy. Teraz będę podłączał taśmę. Gdyby ktoś miał problem z identyfikacją, to mamy na każdej taśmie praktycznie trzy końcówki, z czego dwie bliżej siebie są do napędów, a ta, która jest dalej oddalona, służy nam do podpięcia płyty głównej. Nie pomylicie kierunków, ponieważ macie na samej taśmie odpowiednie ząbki, tak, że po prostu no się nie da tego pomylić, tak? I teraz sobie można tutaj wziąć i podpiąć zarówno napęd CD, nie no, to są w sumie obydwie nagrywarki, natomiast wiecie co? Ja sobie wcześniej, zanim to podepnę, od razu podepnę sobie dysk do odpowiedniego złącza. I teraz jak one tutaj są oznaczone. O, nie widzę, nie widzę, nie widzę, ale wy widzicie moją głowę. To jest bodajże pierwsze. Jak się nie mylę. W razie czego zmienimy ustawienia w BIOS. I teraz tak, tu już można na tym etapie zająć się uporządkowaniem przewodów w obudowie. Czyli jak widzicie, taki długi przewód SATA jest nam zupełnie niepotrzebny. Można go po prostu zgiąć i spiąć opaską zaciskową, żeby nam tutaj nie zawadzał. No okej, słuchajcie, napędy są podpięte taśmami. Można więc przystąpić tutaj teraz do instalacji kart rozszerzeń. I na początek idzie karta TP-Linka, karta sieciowa, która tutaj była. Ona była na slot PCI, więc tam ją sobie wkładamy. Była w tym wyżej slocie. I oczywiście kartę zabezpieczamy, przykręcając ją śrubką. I teraz idzie grafika. Po grafikę musiałem się trochę udać. Niestety, ale nie mam śledzi już. Mi się skończyły, więc nie zaślepię tych otworów, które są tutaj niepotrzebnie otwarte. Więc efekt oszałamiający jakiś nie będzie. Się mówi trudno niestety. Gdzieś trzeba sobie takie śledzie po prostu sprawdzić dodatkowo. Ok, to podpinamy bezpośrednio do zasilacza i teraz zostaje mi zasilacz do zainstalowania. Tutaj też będzie trzeba troszeczkę pomyśleć nad uporządkowaniem okablowania. Ja teraz odsunę najpierw Was. Zrobię trochę tak. I teraz zasilacz. Tu jeszcze mamy po staremu instalowany zasilacz, gdzie zasilacze były instalowane do góry obudowy. Wentylatorem skierowano oczywiście do wnętrza. Sobie można ze spokojem załapać go.
Teraz przełączymy switch. Jeszcze dwie śrubki mi zostały. Ok, teraz tak jak przykręcę ten zasilacz, to będzie trzeba popodłączać oczywiście przewody, ale pomyśleć od razu, żeby je jakoś sensownie uporządkować. Na tyle, na ile oczywiście jest to możliwe. Dobra. Mam to przekręcone. Teraz tak, tutaj tego miejsca za dużo oczywiście nie ma. Natomiast można wykorzystać te otwory, które Bozia dała. Dać to z tyłu. Ok. I teraz te przewody możemy sobie przeciągać tak, co nam jest po prostu potrzebne. Tak, moi drodzy, wygląda efekt końcowy. To, co się dało zrobić, jest zrobione. Natomiast to nie jest koniec mojej pracy, ponieważ ja teraz tak cały sprzęt podłączam. Podłączę go również do multimetru, żeby sprawdzić, jak się ten zasilacz w ogóle zachowuje. No i będziemy instalowali system operacyjny. Przy okazji zobaczę, czy któraś jeszcze z tych starych nagrywarek jest w ogóle sprawna. Słuchajcie, sprzęt już chodzi, ale ja Wam pokażę jeszcze coś innego. Zobaczcie, z jakim bajerem ten wentylatorek podświetlany. Moi drodzy, słuchajcie, w tle rusza powoli instalacja systemu, natomiast ja Wam chciałem pokazać jeszcze coś innego. Mała zmiana. Wentylator, który jest na karcie graficznej, podłączyłem go nie tak jak on był przez tą przejściówkę i do Molexa, ale pod trzypinowe podpięcie na płycie głównej, dzięki czemu mam możliwość kontroli prędkości obrotowych wentylatorów i jak słyszycie, on już tak nie huczy. To samo dotyczy również technologii Cool and Quiet, w zasadzie nie Cool and Quiet, bo to się inaczej nazywa w przypadku Intela. W każdym razie również mamy kontrolę prędkości obrotowej wentylatora na procesorze, a dla zainteresowanych to jest Pentium D. Co do napięć, moi drodzy, samego zasilacza, widzicie tę linię 12V 1222, oczywiście dla komputera nieobciążonego, czyli nie jest źle. To oczywiście nie jest koniec testów, to nie jest wyrok, że ten zasilacz na pewno jest sprawny, natomiast ja sobie go teraz będę testował, będę instalował system. W tym filmie to jest ode mnie dla Was na dzisiaj na tyle. No i do zobaczenia w następnych filmach. Jak się film podobał, łapka w górę i do zobaczenia.